Witam serdecznie w ostatni dzień roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dziś opowiem Ci, jak robię coroczny rachunek sumienia, jak podsumowuję w tym wypadku rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jak ustalam cele na rok dwa tysiące dwudziesty drugi i oczywiście zostań do końca, bo na końcu będą moje inspirujące życzenia, moje podziękowania, także yy, zostań proszę do końca. Zaczynamy. Rachunek sumienia. Robię następująco. Co roku ustalam sobie cele na sześć, w sześciu dziedzinach. Pierwszy to jest dusza i styl życia. To są na przykład podróże, to są na przykład jakieś przeżycia, doświadczenia, których chciałbym doświadczyć, które chciałbym przeżyć w danym roku. Drugi punkt są rzeczy związane z rozumem, z intelektem. To są jakieś w zasadzie z nauką, czego chciałbym się nauczyć, jakich umiejętności chciałbym em, nabrać, nabyć w danym roku, jakie seminaria, jakie szkolenia chciałbym przejść, jakie książki chciałbym przeczytać, albo ile jakich szkoleń, ile książek chciałbym przeczytać. To jest ten drugi punkt. Punkt trzeci to są rzeczy związane ze sportem, z moim ciałem, ze zdrowiem. Tak? To znaczy, jakie tam rzeczy zdrowotne chciałbym poprawić albo chciałbym ulepszyć, jak często chciałbym ćwiczyć, jakie rzeczy chciałbym ćwiczyć, być może jakieś wyzwania sportowe, tego typu rzeczy. To jest punkt trzeci. Punkt czwarty dotyczy biznesu, to znaczy, co w moich konkretnych firmach chciałbym osiągnąć w danym roku, jakie nowe projekty być może chciałbym zacząć, jakie rozwinąć, wszystko to, co jest w biznesie. Oczywiście dotyczy to także inwestycji, to znaczy inwestycyjnie, jakie, ilu, jakich inwestycji chciałbym dokonać, co chciałbym z tych inwestycji wynieść. Piąta rzecz to są rzeczy materialne, zasadniczo, no, co chciałbym nabyć albo no, materialnie, w jaki sposób się materialnie ulepszyć w moim życiu. No i punkt szósty to są, to są w zasadzie nawyki. To znaczy, jakie nawyki chciałbym nabyć albo jakie kontynuować w bardzo konkretnym zakresie, w bardzo konkretnych bardzo szczegółowo. I te sześć, sześć dziedzin to są duże punkty rzymskie, nazywam je, oczywiście to ja robię po angielsku, czyli pierwszy jest soul, drugi mind, trzeci body, health, sport, czwarty business, piąty material i e, szósty habits. E, I to dzielę na podpunkty, na przykład w biznesie, na każdą firmę mam swój podpunkt, osobno też na inwestycje, e, osobno być może na jakieś projekty, e, tak samo e, w, jeśli chodzi o soul i lifestyle, czyli pierwszy punkt mam osobno na podróże, osobno na doświadczenia, tego typu rzeczy, tak? W tym na mind, czyli intelektualne, jakie szkolenia osobno, czyli seminary osobno, książki osobno, umiejętności, to są podpunkty. I to wszystko bardzo szczegółowo planuję. I później ustalam sobie też pięć najważniejszych celi do osiągnięcia na dany rok. I te cele do osiągnięcia e, też procentowo ich ważność definiuję. I te pięć celi na przykład na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy miałem na przykład kon-, bardzo konkretne cele zdrowotne, one miały trzydzieści procent, a na przykład, em, cele, e, z, żeby książkowe, e, w sensie pisania książki, publikowania dałem dwadzieścia procent, a, e, taki cel na przykład jeśli chodzi o moją wartość netto, temu nadałem ważność piętnaście procent. No, nie będę tutaj wchodził w szczegóły, jakie konkretnie cele określiłem, ale to były pięć celi, które, e, które określiłem. Prawdopodobnie są one w ostatnim, e, wideo z ostatniego roku. Zna-, znajdź sobie to wideo z końca roku, będą określone. E, I, e, podzieliłem te sto procent na poszczególne, przyporządkowałem poszczególnym celom i z tych pięciu najważniejszych i tak to zdefiniowałem. I teraz na koniec roku, dzisiaj, trzydziestego pierwszego, robię to zwykle trochę przed końcem roku, trzydziestego pierwszego, e, to słuchasz, to jest już nagrane i obrobione to wideo, zrobiłem to trochę wcześniej. E, przeglądam, przechodzę te wszystkie cele zdefiniowane, także te główne cele i określam, w jakim stopniu je zrealizowałem. Oczywiście w ciągu roku też nad nimi pracuję i to rozbijam później na miesięczne, na dzienne, e, na miesięczne cele, na dzienne czynności i tak dalej, ale na koniec roku robię tak zwany rachunek sumienia i to polega na tym, że po prostu przechodzę przez tą listę i określam, w jakim stopniu każdy z tych punktów zrealizowałem. Czy to jest zero procent, czy to jest w stu procentach, to, czy w całości, ale często jest, e, tak, że to jest powiedzmy w trzydziestu, w pięćdziesięciu, w sześćdziesięciu procentach. I później na coraz to wyższych poziomach to określam. E, to znaczy Na przykład, jeśli top pięć celi miałem jeden zrealizowany na pięćdziesiąt procent, inne tam powiedzmy zero, zero procent i ostatni ten, ten który miał trzydzieści procent ważności, jest zrealizowany w pięćdziesięciu procentach, a ten, który miał piętnaście procent ważności w trzydziestu pięciu procentach, czy powiedzmy w jednej trzeciej, żeby to ułatwić, natomiast wszystkie inne były po zero procent, no to wychodzi wtedy pięćdziesiąt procent, trzydzieści procent jest piętnaście procent i z tych piętnastu procent jeszcze jedna trzecia, czyli pięć procent. W sumie zrealizowanie top pięciu celi w dwudziestu procentach. I teraz um, to nie jest najwyższe, to jest dosyć niskie. Um, jak wiecie, ja mam dosyć ambitne, czy bardzo ambitne cele zwykle e, co roku, e, ale mimo to udaje mi się trochę więcej niż dwadzieścia procent zrealizować. W tym roku niestety tylko dwadzieścia procent. Dla każdego z nas chyba e, ten ostatni rok był no niekoniecznie ciężki, ale niespodziewany albo zaskakujący. Wiele rzeczy było utrudnionych, wiele zmian w naszych życiach, także w moim życiu, także ja musiałem trochę w życiu poprzestawiać, żeby móc normalnie żyć, żeby móc rozwinąć skrzydła i to trochę czasu zajęło. Jak wiecie, nadaję teraz z Dubaju. To też jest jakby częścią tego masterplanu i zrealizowałem dwadzieścia procent z tych topowych, z moich top pięć celi, z czego nie jestem najbardziej zadowolony. Biorąc pod uwagę, że są tam też cele, które mogły być zrealizowane, ale ze względu na po prostu na to, że działałem na wielu frontach i także no, organizowałem tutaj takie, no, reorganizowałem swoje życie, to po prostu i moje biznesy też, to po prostu no, nie starczyło czasu na zrealizowanie celi, które były osiągalne, czy są osiągalne, ale w które no, trzeba włożyć więcej czasu. Natomiast z tych szczegółowych celi, jeśli wezmę wszystkie cele i to wezmę, rozbiję i tak dalej, to na różnych poziomach tam pododaję, to wyszło mi, że przy dwadzieścia dwa przecinek trzy procent tych celi osiągnąłem i mogłoby się wydawać, no dobrze, tu lepiej i tak dalej, ale dla mnie jest ważne właśnie, żeby te topowe cele osiągać i dla Was też powinno być ważne, dla Ciebie, żeby się koncentrować na tych topowych celach i lepiej jest osiągnąć powiedzmy pięćdziesiąt procent topowych, a dwadzieścia, ty, tylko dwadzieścia albo piętnaście albo dziesięć ze wszystkich celi, niż osiągnąć, nie wiem, dwadzieścia procent topowych, a pięćdziesiąt ze wszystkich celi, które, które miałeś. Bo te topowe cele zwykle są najważniejszymi celami, to są te, które Cię najbardziej w życiu jakby napędzą, czy umożliwią Ci dużo więcej w życiu. I to tak wygląda właśnie to, to planowanie. Zachęcam do właśnie corocznego planowania celi i też do tych rachunków sumienia, no bo można sobie myśleć, marzyć, planować, ale jeśli tego się nie sprawdza, jeśli tego się no, nie kontroluje, to po prostu to jest takie na palcem na wodzie pisane. Trzeba być po prostu odpowiedzialnym wobec siebie. Do tego należy odpowiedzialność, czy to jest jedna z najważniejszych części odpowiedzialności. To jest to, że jak się coś sobie jakby obieca albo sobie zaplanuje, to to się realizuje. Oczywiście nie wszystko można zrealizować, nie wszystko jest w stanie, w zależności od tego, jak wielkie twoje plany są, czy twoje, twoje marzenia, twoje cele, ale jeśli się to regularnie sprawdza, jeśli się to ma pod kontrolą, jeśli się ma nad tym pieczę, na, na to oko, można to zoptymalizować, można zdecydowanie więcej osiągać. Już samo planowanie daje ci narzędzie do osiągania znacznie większych rzeczy i znacznie no, po prostu osiągania większych sukcesów w życiu. To jest to. Jedna rzecz. Druga rzecz, chciałbym ci podziękować, że jesteś tu ze mną, że um, tworzymy tutaj wspólną e, społeczność ludzi, ambitnych ludzi, którzy, którym nie wystarcza przeciętność, którzy chcą osiągać e, wiele w życiu, którzy chcą tworzyć lepszy świat, wspaniały świat, fajne firmy, tworzyć coś, produkty dla innych ludzi, robić rzeczy niesamowite, robić rzeczy nieprzeciętne. Także dzięki. Na końcu będzie, na końcu filmu jeszcze, później po, po życzeniach i tak dalej, będzie taki trochę kalejdoskop tego, co się tutaj na kanale u mnie działo w tym roku. Nie było tak dużo podróży jak zwykle niestety, ale myślę, że były równie ciekawe materiały. No to teraz najważniejsze, moje życzenia dla Ciebie. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim życzę Ci wielkich marzeń i wielkich czynów. Życzę Ci odwagi w obliczu niemożliwego prawdopodobieństwa. Życzę Ci, byś podejmował działanie wbrew oporowi sceptyków. Życzę Ci, byś osiągał Twe najbardziej odlotowe cele mimo wszelkich przeszkód. Nie pytaj, kto Ci na to pozwoli. Zapytaj lepiej, kto mógłby Cię powstrzymać. A nam wszystkim życzę lepszego świata. Świata wolności, świata, w którym każdy może decydować o swoim zdrowiu i przyszłości. Świata, po którym wolno się każdemu swobodnie poruszać. Świata, w którym osobiste umiejętności i zaangażowanie decydują o sukcesie, a nie zaświadczenie o zabiegu medycznym. Świata bez przymusu, wykluczenia, zakazów i segregacji. Świata, w którym uniwersalne prawa człowieka nie są tylko sloganem. To jest świat, o którym marzę i który wspieram moim działaniem. Wspaniałego nowego roku dwa tysiące dwadzieścia dwa. A teraz zapraszam do kalejdoskopu, co wydarzyło się w zeszłym roku i dokonajmy dziś czegoś niezwykłego. Do zobaczenia w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Cześć! Życzę Ci fantastycznego dnia. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego.